Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest to czytanie na wrzesień dla wszystkich osób spod znaku e, lwa. Zobaczymy, jakie energie się dla Was szykują. Hmm. W pierwszym tygodniu macie e, rycerza monet i kochanków. Jest tutaj jakiś wybór, jest tutaj jakaś sytuacja, w którym jesteście zmuszeni do tego, żeby podjąć decyzję, decyzję związaną z Waszą karierą, z Waszym rozwojem finansowym. Musicie podjąć decyzję, czy ten projekt, który w tym momencie rozwijacie, który jest dla Was atrakcyjny, w którym w tym momencie mm, przebywacie, który w tym momencie rozwijacie, jest dla Was odpowiedni. Jest tutaj konieczność zdecydowania się, czy chcecie całkowicie wejść w tą energię, czy całkowicie chcecie się temu poświęcić, czy chcielibyście rozwijać się w jakimś nowym kierunku, dlatego że mam wrażenie, że dosyć długo tkwicie w tym projekcie, dosyć długo rozwijacie się w tym kierunku, dosyć długo już kontynuujecie właśnie jakąś tą ideę, ten projekt. Natomiast nie do końca jesteście przekonani, czy warto tak bardzo się w to angażować, czy tak bardzo warto dużo dawać od siebie. Tak więc jest tutaj konieczność podjęcia decyzji, czy jednak wchodzicie w to całkowicie w stu procentach, czy jednak um, wolelibyście pozostać odseparowani od tego, czy wolelibyście e, rozejrzeć się za czymś nowym, za czymś innym, za czymś bardziej atrakcyjnym, co być może przyniesie Wam większą dynamikę pracy, być może przyniesie Wam większe korzyści finansowe, być może większe, większe atrakcje, jeżeli chodzi o sprawy intelektualne. Może być to dla Was po prostu bardziej pociągające, bardziej atrakcyjne w jakimś aspekcie. Przede wszystkim tutaj na pierwszy plan dla Was wychodzą sprawy finansowe. Jeżeli chodzi o sprawy e, związkowe, to te dwie karty razem mówią o czymś troszeczkę innym, o tym, że rozwijacie swój związek, o tym, że chcielibyście Um, chcielibyście wejść na jakiś nowy etap, dlatego że rycerz, um, rycerz monet mówi o takiej stabilności, o tym, że nic nowego się nie dzieje, wszystko posuwa się do przodu bardzo powoli i tutaj może nastąpić taka sytuacja trochę znudzenia, małej atrakcyjności fizycznej, małej atrakcyjności poczucia, że druga osoba nie jest dla nas już tak bardzo atrakcyjna, jak była do tej pory. Tak więc może się pojawiać tutaj taki moment, w którym chcielibyście dodać troszeczkę czegoś nowego do waszego związku, do waszej relacji i będzie taki impuls do tego, żeby zadziałać, żeby coś zrobić, być może gdzieś wyjechać, być może zrobić coś, czego do tej pory nie robiliście. Ale to jest jedyny aspekt, który możemy tutaj powiązać z, ze sprawami związkowymi. Jeżeli chodzi o sprawy, które będą się działy w drugim tygodniu września, to mamy siódemkę mieczy i czwórkę buław. Warto zauważyć, że ta siódemka mieczy jest tutaj kontynuowana dalej w trzecim tygodniu września i moi drodzy, mówi to o tym, że będziecie chcieli za wszelką cenę rozwiązać jakąś sprawę związaną z waszym domem, związanym z waszą stabilnością, z miejscem, w którym żyjecie, z ludźmi, z którymi żyjecie na co dzień. Jest to coś, co nie do końca może być rozwiązane uczciwe, uczciwie. Nie do końca możecie być zadowoleni z tego, w jaki sposób sprawy się rozwijają, w jaki sposób postępujecie. I jest tutaj redukcja z czwórki buław na trójkę buław, czyli przechodzicie i cały czas powtarza się ta energia siódemki mieczy, czyli przechodzicie od jakiegoś, od jakiegoś momentu, od jakiegoś etapu stabilności do momentu, w którym chcielibyście rozpocząć coś nowego. Chcielibyście wejść na jakiś nowy etap rozwoju, chcielibyście zupełnie inaczej zacząć postrzegać waszą rzeczywistość, to w jaki sposób żyjecie, to w jaki sposób realizujecie się na co dzień, to w jaki sposób działacie. Być może chcielibyście zmienić miejsce zamieszkania, chcielibyście zacząć zupełnie inaczej żyć niż żyliście do tej pory. I to wszystko skumulowane sprawia, że nie chcecie przebywać tam, gdzie przebywacie do tej pory. Chcielibyście za wszelką cenę rozwiązać być może waszą umowę, jeżeli chodzi o właściciela waszego mieszkania, jeżeli wynajmujecie. Być może chcielibyście po prostu zupełnie zmienić kraj, w którym żyjecie. Być może chcielibyście powrotu do miejsca, w którym żyliście wcześniej. Jakakolwiek nie byłaby wasza historia, macie poczucie, że chcecie zostawić wszystko to, co do tej pory zdobyliście, to, co do tej pory osiągnęliście i chcielibyście wycofać się z tego wszystkiego, co do tej pory udało wam się ustabilizować, co do tej pory udało wam się zbudować i przejść do czegoś zupełnie nowego, do czegoś bardziej ekscytującego. Posłużyć się tą siódemką mieczy, posłużyć się tą energią, która mówi o tym, że mm, nie do końca potrafimy nawet spalić mosty za sobą, po prostu uciekamy od miejsca, które jest dla nas nieodpowiednie, które sprawia, że czujemy się przytłoczeni, że czujemy się w tym miejscu niepewnie, nie daje nam ono radości, nie daje nam satysfakcji, nie jesteśmy po prostu z tego wszystkiego zadowoleni, co się dzieje. Jest to historia, która się ciągnie przez dwa tygodnie września dla Was i niekoniecznie musi być ona związana z miejscem zamieszkania. Jest to sytuacja, w której jest to związek, w którym możecie być i mimo tego, że bardzo dużo włożyliście do tej pory w ten związek i mimo, że bardzo dużo, dużo energii, dużo emocji było w to zainwestowane, to teraz macie ochotę po prostu uciec od tego wszystkiego. Może to być miejsce pracy oczywiście, w którym już nie chcecie przebywać i zrobilibyście wszystko, byleby się spakować i już więcej tam nie wracać. Może to być właśnie miejsce zamieszkania, może to być dom. W każdym razie jest to taka chęć ucieczki, jest to chęć e, zabrania tego, co się da, e, po prostu do plecaka i ucie- ucieczki z tego miejsca, ucieczki z tej sytuacji, która Wam nie odpowiada. Może to być właśnie też taka historia miłosna, która jest powiązana z pierwszym tygodniem, z pierwszym tygodniem tego września, kiedy decydujecie się, że nie potraficie już wykrzesać z siebie więcej energii, nie potraficie wykrzesać z siebie więcej entuzjazmu, tylko ładujecie do tego związku tą samą ilość pracy, tą samą ilość energii, ale nie potraficie w żaden sposób zdecydować się na to, w którą, w którą stronę pójść, nie czujecie żadnego, żadnych korzyści płynących dla Was z tego wszystkiego. Może to też być właśnie miejsce pracy, w którym potrzebujecie zdecydować, czy jesteście tam dalej, czy czujecie się dobrze w tym miejscu pracy, czy chcecie kontynuować współpracę z jakąś, z jakąś firmą, z, czy chcecie kontynuować ten wasz rozwój, czy chcielibyście podjąć się zupełnie czegoś nowego. W pierwszym tygodniu, tak jak powiedziałam, jest konieczne, konieczność jakiegoś wyboru, zdecydowania się na coś, a przez te kolejne dwa miesiące, dwa tygodnie września zmagacie się z takim poczuciem, że chcecie uciec od tego, co, co was wiąże, chcecie uciec od czegoś, co jest dla was już nieatrakcyjne i macie w sobie takie poczucie, taką potrzebę przygody, potrzebę rozwijania się i potrzebę zdobycia jakichś nowych lądów, jakichś nowych miejsc, które pozwolą wam w pełni wykorzystać wasz potencjał. W ostatnim tygodniu września jest pewne zakończenie O czym mówi karta świata? Kończycie jakiś etap, odchodzicie od czegoś, rozwiązujecie jakąś umowę, czy to e, umowę mieszkaniową, czy to umowę związaną z pracą, czy kończycie jakiś etap w waszym związku. Nie mówię, że to musi być roz-, nie mówię, że to musi być rozstanie, natomiast jest to już zakończenie czegoś, co do tej pory nie działało. Chcecie coś przetransformować. I mamy jeszcze tutaj dziewiątkę buław, czyli um, te karty razem zestawione mówią o konieczności wyjścia z sytuacji, w której nie czujecie się wolni, w której nie czujecie się spełnieni, w której cały czas bronicie tego, co udało Wam się do tej pory zdobyć, natomiast nie czujecie, że to jest moment, w którym możecie się rozwinąć, że to jest, że to nie jest ta wolność, że to nie jest ten potencjał, który chcielibyście wykorzystać, to nie jest ta energia, która prowadzi Was do zwycięstwa, prowadzi Was do tego spełnienia marzeń, o którym, o którym marzycie. Nie jest to właśnie to spełnienie marzeń, które cały czas mieliście w głowie. Tak więc, moi drodzy, cały wrzesień jest to dla Was walka o siebie i ewidentnie jest to chęć ucieczki od czegoś, co Wam nie służy, czegoś, co jest bardzo już dla Was wręcz nudne, co sprawia, że tkwicie w jakiejś, w jakiejś pułapce. Jest tu jakiś marazm i chęć odejścia od niego. I ostatecznie w ostatnim tygodniu września podejmujecie się właśnie tego odejścia, podejmujecie się zakończenia jakiegoś etapu, odchodzicie od czegoś, co Wam nie służy, co Was blokuje, co nie pozwala, nie pozwala Wam się rozwinąć. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego najlepszego na ten miesiąc wrzesień. Mam nadzieję, że wszystko rozwiąże się tak, jakbyście sobie tego życzyli, że potraficie wyjść z sytuacji problemowej łatwo i swobodnie. Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, serdecznie zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.